Siemanko, siemanko, ja jestem Vertez, witam was dzisiaj na mapie parkour, która nazywa się Surge Speed, dokładnie tak się nazywa. E, fajne tutaj mamy z wejścia objaśnienia, co i jak, ja w sumie tego i tak nie zapamiętam. Zobaczymy w trakcie, jak to wygląda. E, pod nami są mapki, jest ich dziewięć, zobaczymy, czy przejdziemy. E, tutaj <laughs> takie fajne komunikaty są, a tam jest gość z komputerem. Tak, tak napisali, tak tam jest, także co, ja tutaj raczej skakać na dół nie będę. I zaczniemy sobie parkour. Oczywiście, jeżeli lubicie mapeczki parkour na moim kanale, zostawcie łapeczkę w górę, jeśli nie subskrybujecie kanału. Wow, to jest na speeda mapa. Jeśli nie subskrybujecie kanału, to jak najbardziej was zapraszam do subskrypcji. Co ja mam tu robić? Jump. O kurczę bela i nie zdążyłem. Ja pierdzielę, jak, jako że to jest czasówka, to powiem wam, że wow, będzie trochę trudniej, bo nie wiadomo, co się stanie, gdy się czas skończy. Op. Dobra, level drugi. <laughs> Ja pierdzielę. Normalnie. Ma masakra. Oj. O nie, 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 nie. Co tu, co, co tu się wyprawia? To teleportuje. To teleportuje. O! Co dalej? Up. O kurde, spacja nie poszła. Jo, co za chora mapa. Dzyng, dzyng, dzyng. O kurczę, za wcześnie, za wcześnie, za wcześnie. Ja to przejdę, ja to przejdę, ja wam mówię. Hop. No nie, znowu spacja nie weszła. Halo spacja, halo spacja, to jest drugi dopiero level. Da, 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 da. No nie, znowu za szybko wcisnąłem. Mam takie przyzwyczajenie złe, że jak jest speed, to kurczę, blaszka. Chcę coś zrobić szybciej. Wow, szybko, jeden! W ostatniej sekundzie! Oh yeah! Yeah, yeah, o nie, tutaj źle zrobiłem. Dobra. Aha, wyzerowało mi czas, spoko. Uuu. Hopa, no nie, za wcześnie, za wcześnie, ale dobra, walczymy, walczymy o dobry czas, walczymy o dobry czas. O nie, co ja zrobiłem? <laughs> Co ja to zrobiłem? Dawaj, raz, hop, hop. God damn it. Chcę coś zrobić szybko i to, i to nie wychodzi. To jest właśnie najgorsze w takich mapach. Jak chcecie coś zrobić szybko, co, co to robi? Clearuje efekt? Chyba tak, chyba tak, dobra, dobra, dobra. Okej, czyli się nie przejmujemy tym czerwonym blokiem, tylko skaczemy! Oj, to miałem do środka wskoczyć. Damn it! <laughs> Damn it! Walka z czasem! No nie, teraz mi nie załapał efekt. God damn it! O nie, coś, coś... Wyczuwam problemy na tej mapie. Tam z przodu miałem... Dobra, dobra, już wszystko wiem, już wszystko wiem, już wszystko wiem, już mi wszystko ładnie pójdzie. Mam taką nadzieję. Op. Panie, zabiło mnie. Dawaj, jest! Level czwarty. Super. Aha, to, to zabija, dobra.
A to mi daje jumpa. O nie. <laughs> Za dużo kmin tutaj wbija. No nie, teraz nie dało mi. A, bo tam daje. <laughs> No dobra. Już się gubię z tego wszystkiego, nie? Dobra, dalej musimy pobiec. Jaka mapa! Co za zło. Co za zło. Kurde. A, a, czekajcie, nie, nie stąd. A, dobra, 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 dobra. Naprawdę idzie się pogubić, idzie się pogubić. I to tak na maksa. Damn it. Damn it. Damn it. Damn it. God damn it. <laughs> Co się dzieje? Co się tu wyprawia, to ja po prostu pojąć nie mogę. Op. Kurde. Wkurza mnie to, że muszę coś na czas robić. Ej. Nie ma takiej chwili na zastanowienie. Dobra. Na pewno tam mam wskoczyć, na pewno mam wskoczyć tam. Czemu ja się nie mogę wybić? Wciskam tą spację. Jest ona wciśnięta. A za nic w świecie postać mi nie skacze. O, teraz mi wyskoczył, dobra. No, dawaj. Znowu to samo, znowu to samo. Co się dzieje? Co się wyprawia? Pyk. No wcisnąłem. Dawaj, dawaj. Panie Januszu, dawaj. No, teraz to nie wskoczył. Szybko, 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 szybko. Kurde. Nie lubię wyliczanych skoków, że kurde. Coś trzeba zrobić idealnie. Po prostu nie lubię, bo to nie działa. <laughs> W moim przypadku. <laughs> Dawaj. Kurde. Dawaj jeszcze raz, jeszcze raz. Musimy to przejść. Musimy rozwalić. No, goddammit, nie doskoczył. Dobra, może nie skupiajmy się na czasie. Nic a nic. Ech, tylko na skakaniu. <laughs> Dobra. Dobra, uwaga, uwaga, uwaga. Co to daje? O! Co daje ten blok? Gdzie mam skoczyć? No halo! To? Aha, to tepa. A to zabija. No nie! Nie ten bloczek. Czemu nie mogły być czerwone bloczki, które zabijają? To wtedy byłoby o wiele łatwiej ogarnąć. Co, co robi? Dobra. No patrz, jakie chamstwo. Jak raz mi się udało, to teraz w życiu mi się nie uda tam wskoczyć. No. Dobra. Hop, hop, hop. No hop! Ja! No nie, już, już tak daleko byłem. Tak byłem daleko. Ja to przejdę. Nie ma opcji takiej, że nie przejdę. Najgorsze są po prostu wyskoki w tym miejscu. Ale tą mapę wysadzę, ale ją wysadzę, ale ona będzie karana. Za wszystkie czasy ją pokaram.
No patrzcie, a teraz poszło za pierwszym, nie? Jest! Udało się! Fuh, czasu mieliśmy po prostu mega nadmiar. Okej. Okej. I szybki speed. Właśnie tak. O, co teraz? Aha, no to dobra, czyli faktycznie czas robi tutaj swoje. O nie. <laughs> Najgorzej. Dobra, jeszcze raz. Spoko. Wydaje mi się, że przejdziemy to o wiele szybciej niż poprzedni level. Dawaj! Jest! Szósty level, super. O, o, o. Ta szybkość! Ta szybkość dobija. Dawaj, wyskocz. Co to robi? Tepa. Tepa. Co dalej? Halo. O, to jest chyba checkpoint. Tak mi się wydaje. Ej, przecież to już było. Damn it. Okej. Aha, bo to da-, daje nam jumpa, spoko. Aha. Znaczy jumpa, speeda. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Już ogarniam, już, już ogarniam. <laughs> Tylko trzeba się uskupić. Dobra, to mnie wytepa. Kurde, znowu za, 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 za źle, za źle. Uda mi się, uda mi się. Uda to mi się. No przeskoczyłem. Jak wtedy po prostu nie wcisnąłem tego sprintu, to teraz aż za daleko poleciałem. Ej, no miałeś mi dać boosta tego skakania. Czemu mi nie dałeś? Halo. Ach, te command bloki są niby fajne, ale jak trzeba, żeby działały, to działają z opóźnieniem. I znowu to samo, znowu to samo. Co ja mam tam dwa bloki przeskoczyć? Próbuję, próbuję. Na, na tego, na hardcora, o. No come on! Czemu ty mnie, głupia ściano, <laughs> tutaj blokujesz? Kiedy ja chcę, żeby mnie nic tutaj nie blokowało. O! Shift! Shift! Czemu nie współpracujesz? Hop. Dobra. Hop. Spokojnie. Chłe. Tak. Niedziałające skoki na, najlepsze na świecie. <laughs> Nie. Nie, kolejna runda, która z samego wejścia robi problem. Dawaj. Też się nie da doskoczyć. Okej, sprawdzone info, potwierdzone info. Dobra. Dobra, okej, przynajmniej wiem, aha, na czym stoję. Tam trzeba się jakoś w tamten bloczek wbić.
Dobra. Dawaj. Kurde. <laughs> Chciałem przyspieszyć, nie poszło. A może tym razem by mi wyszło i bym przeszedł. A tak sobie jedyną szansę zrąbałem. O. Zrąbałem, a teraz nie zadziałało. Raz działa, raz nie działa. Najgorzej. Dobra. Pyk. No patrz. No patrz ty, spacjo. Co ty, co, co, co ty dzisiaj ćwiczysz? Co ty dzisiaj ćwiczysz? Druga mapa, na której mnie zawodzisz. Pyk, pyk, pyk. Spokojnie. Jest. Dawaj. Jest. Jest. Jest, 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 jest. Jest. Mamy to, mamy to. Wiedziałem, że akurat w takim momencie może tu tak się stać. Dobra, co dalej, co dalej, co dalej? Aha, to, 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 to mi nie daje boostera, kurde. A, a to zabija, dobra. Dobrze wiedzieć, dobrze wiedzieć. Jak najbardziej dobrze wiedzieć. Ej, przeskoczyłem to. Było. <laughs> Zło. Dobra. Mhm. Okej, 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 okej. Dobra. Doskocz na to. Skocz. Kurde. Wyzwanie naprawdę hardkorowe. Hops, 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 hops. No nie, nie wierzę, że ty nie doskoczyłeś. Halo, taki jump to był pewniak. God damn it. God damn it. Dobra. Jest. Dobra. Dobra, wyłącz się. Halo, czas się kończy. Gdzie jestem? Uff, już. O, level ósmy. Aha, kurde. No nie. Kurde, to tu się domyślaj przez te teleporty, gdzie masz polecieć najgorzej. O. Mhm. Właśnie tak. <laughs> Dobra. Hop. Stój. Stój, dobra. Ha. Dobra. Ekstra. Ekstra, co tutaj mam zrobić? O, taki bajer. I czasowo elegancko. Super, ten level był taki bardzo luźny. W porównaniu do tego, co się teraz dzieje. God damn it. No nie, ten jump teraz będzie naprawdę mega trudny. Mhm. No, wyczuwam mega problem.
Dobra. No nie bariera, naprawdę! God damn it, nienawidzę barier! W Minecrafcie to... To jest najgorszy bloczek wymyślony w tej grze. Człowiek chce sobie skrócić. A tu... Fail. Masakra, masakra. A na szczęście już tutaj ogarnąłem, jak skakać w tym miejscu. Teraz większego problemu jako tako nie mamy. No wyłącz się. Hop. Och, goddammit, zapomniałem o tym kolorze. Że to jest kolor faila. Kolor failowy. No nie, ześliznąłeś się, god damn. God damn. Myślałem, że to będzie o wiele prostsza mapa. A ona mi tutaj takie akcje złe robi, nie? Pyk. Wyłącz się, wyłącz się. Wy... Gdzie teraz wskoczyć? Tam! Czyli jednak nie tam. Okej. Dobrze wiedzieć, że pod sam koniec jest taki troll jump. Troll jump, troll jump, troll jump. Ej, co jest? <coughs> Nie skomentuję tego, ale sami widzieliście. Nie musiałem tego komentować. Szybko, bo kurde, czasu trochę mi zjadło. Dobra, gdzie jestem? Co mam tu robić? Tu wskoczyć? O. Dawaj, siedem sekund. Nie! Nie! No kurna! Co to było? Jakieś złe daszki. No nie. Człowiek się już cieszy, że przeszedł. No to jakieś kurde bariery. No znowu bariery, widzicie? O tym, co mówi... Tak jak mówiłem, że bariery są z... złe. Naprawdę. Ja już widziałem tą metę, nie? Dawaj, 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 dawaj. Nie możemy się czasowo teraz poddać. Jak ja tam wtedy wskoczyłem? Ten czas za szybko zaczyna chodzić. Zdecydowanie za szybko zaczyna chodzić. Jest, dobra. Teraz uważaj, masz trochę więcej czasu. No. Tyle z mojego czasu, nie? Jest! Jest! Udało się na szczęście. Ja pierdzielę, co to był za chaos. Naprawdę. Ech, gościu. Co ty odwaliłeś za mapę? Naprawdę. Aha. No spoko. Creative mode. Co my tu jeszcze mamy? O, inne mapy masz, tak? Nie, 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 nie. Ja od ciebie już map nie chcę. Panie, ja od ciebie map nie chcę. Bo to, co ty tutaj zrobiłeś, to to wielkie zło. Wielkie zło. <laughs> I to trzeba Zrobić tak, że pach, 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 dziesięć, dziesięć, w sumie dziesięć, dziesięć, Minecraft, ty, ty, dawaj. Uff, co to był za chaos? Co to był za chaos? To ja nawet nie wiem. Dawaj, wysadzaj to. Wysadzaj. Pokaż tym mapkom coś. Co sądzę, co nie? Właśnie tak. Po raz pierwszy w historii jeden zrzut T N T wystarczył na całą mapę. <laughs> Ekstra, ekstra, ekstra. O, nawet tu się oberwało, co? A ty jako twórca mapy, że tu jesteś, ja tobie też prezent zostawię. Nie, nie mogę tak zrobić, że ci się upiecze tutaj. O nie, o nie, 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 nie. Nie ma takiej opcji. Nara. Tak, twórca mapy też poległ. <laughs> Ekstra. No i super. Przeszliśmy elegancko. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeżeli wam się podobały moje fajle, podobała wam się mapa i tak dalej. I tak dalej, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę. Dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie na fejsie. Wam bardzo dziękuję za oglądanie. I oczywiście, jeżeli nie subskrybujecie kanału, to zapraszam do subskrypcji. No i co? To tyle na dzisiaj ode mnie. Dzięki za oglądanie. Na razie, cześć. Żółwik. Woo!